Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kolorowego Życia Solveig. Tak, moi drodzy, jesteśmy w granitowych kaskadach, ponieważ właśnie do tego miejsca, jakże pięknego zresztą, <laughs> uciekła Amanda z Kajem przed zgiełkiem wielkiego miasta. Tak, większość z Was domyślała się tego, prawda? Że właśnie tu wylądują. Okej, ale, ale nie wiem, czy podejrzewaliście, co się w tym miejscu wydarzy. Ha, ha, ha. A mianowicie, moi drodzy, pomysłoda- pomysłodawcą całej tej ucieczki w plener, można tak, można tak to nazwać, był i tu uwaga, Kai, tak, Kai, a nie Amanda, jak pewnie moglibyście przypuszczać, znając jej temperament. Nie, nie. I nie chodzi, co więcej, nie chodzi w tej historii o zwykły wypoczynek na biwaku. O nie, nie. Moi kochani, Kai chce się oświadczyć. Tak, kocha Amandę na zabój i w ogóle nie chce dłużej już czekać. Pragnie po prostu paść przed nią na kolana i wręczyć jej pierścionek z brylantem. Tak. No, to jeśli chodzi o Kaja, a co do Amandy, no biedna Amanda nie ma zielonego pojęcia o niczym. Także uff, zapraszam do wspólnej <laughs> rozgrywki, normalnie aż się boję, co z tego będzie. Nie daj Boże, Amanda jeszcze odmówi. O, nie, no mam nadzieję, że nie. Bądźmy dobrej myśli. Dobra, zaczynamy rozgrywkę. Oni sobie już tu są jakiś czas. Dzisiaj jest ostatni wieczór, który spędzą tutaj nad, nad ogniskiem, chciałam powiedzieć, na biwaku. <laughs> Romantyczne im damy, pochwal wygląd. Za chwilkę wybiorą się na romantyczny spacer. Tak, jeżeli Amanda znowu wszystkiego nie zepsuje. Eee, flirtuj z nią jeszcze troszkę. Pochwal wygląd. Chciałabym, żeby wszyscy byli różowi. <laughs> Żeby się zaróżowili. Flirtuj.
Darza. Schwabe? Niporf. Kachuf.
Poflirtuj jeszcze troszkę.
Kaluba.
Eee, wynajęłam im tą najdroższą chatkę. Zobaczcie, tą taką dużą. Dlatego już nie mają zbyt dużo kasy. W ogóle postanowiłam to właśnie rozegrać w ten sposób. Słuchajcie, bo tak... O jejku, Amandzia. Bo jeżeli chodzi o te sprawy, takie właśnie oświadczenie i tak dalej, no to muszę wam się przyznać, jestem bardzo staroświecka <laughs> w tych sprawach właśnie i jakoś nie pasuje mi to, żeby się, nawet Amanda, Amanda jako nasza Amanda, <laughs> żeby ona się oświadczała Kajowi. Jakoś mi to po prostu nie spasowało. O, jesteś głodny. A ty masz rybkę, chyba mogłeś sobie rybkę upiec, a nie hot doga.
Amanda, masz słabe kontakty z nim, te takie normalne, bo romans jest okej. On ma całe. Hmm, dziwne. Patrzcie, Kai sobie piecze niewidzialną kiełbaskę na niewidzialnym patyczku.
Rinka Shalvo. Obani.
<laughs> Super, Kai. Amanda, ty nie jesteś głodna? Nie.
Jalurba Kazumi.
Dobrze, ostatni romantyczny wieczór.
Hmm.
Amandzia gdzieś nam się traci, idzie sobie coś opętać. Niech sobie coś opęta, jej się humor w, w tym czasie poprawi.
Yabba.
Ten jeszcze niech zje i lecimy tam do tego, słuchajcie, do tego parku narodowego, tego lasu tutaj w tych granitowych kaskadach, bo tam jest jedno tak piękne, romantyczne miejsce i to właśnie to miejsce, yy, i to właśnie to miejsce wybrał Kai na oświadczyny, tak. To yy, tam przy tym wodospadzie już wam powiem, dobra. <laughs> Jest bardzo fajne. Myślałam yy, właśnie, żeby wziąć ich do pustelniczki, ale później stwierdziłam, nie, no lepiej nie, bo Amanda jeszcze nam umrze drugi raz, jak zobaczy starszą wersję siebie, <laughs> słuchajcie, tą pustelniczkę. Yy, a po drugie te, yy, ten wodospad u pustelniczki nie jest taki fajny, jak ten właśnie w tym lesie. Zjedz sobie szybciutko tego hot doga. Patrzcie, on też jest rozgniewany. I jak wy się tutaj będziecie teraz miziać? I jak ty się będziesz oświadczał? Amandzia, ty już jesteś okej. Kai, ty też już w zasadzie.
Ah. Yana Sedge.
Tak, Kai. <laughs> Musisz być dzielny. <laughs> Oświadczasz się Amandzi. Lecimy szybciutko do tego parku narodowego. Okej. Bierz Amandzie. Szuramy tam. Jesteśmy. Słuchajcie, wprowadzę ich takie, w taki bardziej flirciarski nastrój. Pochwal wygląd. Jest fajnie wieczór. Romantisz.
Pibdin a flip. Lemtil.
Pocałuj.
Ah. Ah.
Okaż czułość.
Ah. Fleurs Bindo.
Tak, jestem świeżo po reinstalacji y, gry, także uprzedzam, możliwe są dzisiaj podróże w czasie. Przygotujcie się. <laughs>
Oof. Pibdin a flip. Mwah.
Wyślij do domu.
Pimboy.
Romantycznie by było. Pocałuj.
Malspigna Schwab.
Kto tu stoi? Jakiś, ej, tu jest jakiś ten.
Oh, Wanuba.
Jakiś podejrzany typ. <laughs> Henryk Drzewik, zobaczcie, stoi tam, zaczaja się między drzewami. Uważajcie, kochani. <laughs> Trzymaj za ręce. Amanda, przestań.
Borbahe?
Way Polachub.
To taka ważna, to taka ważna chwila, a ty... Okej.
Mwah.
Pogładź po policzku jeszcze. Ucałuj dłonie.
No, Clave.
Podlizuj się, uwodzicielska poza.
<laughs> Get.
Pocałunek z pasją.
Mwah. Damsanar?
Ale uwodzicielska poza, Kai.
Ha
Uuu.
Flarbin. Mwah. Mwah.
<laughs> Słodko. Wow. Dobra, czekajcie, poszukam tego yy, wodospadu. Gdzie on to był? Z tej strony? Z tej strony? Gdzie jest ta woda? Nie z tej strony. Tu będzie do pustelniczki. Czyli wodospad jest tutaj. O, zobaczcie. Niestety nie będziemy sami, bo zawsze ktoś tu wędkuje. Niestety. Ale okej, może się straci Zofia Mazur <laughs> do tego czasu, jak, zanim oni tu dotrą. Podejdź tu. O, ona idzie, fajnie. Zobaczcie, jak tu jest ślicznie. Jaki nastrój, jaki klimat. Chodźcie tutaj szybciutko, moi drodzy. Północ wybiła.
Dorna Claudazoy.
Jaka? Dobra, szybko weź ją jeszcze, szepcz uwodzicielsko. Kam komary zawijasz. Szepcz uwodzicielsko. Pocałuj w policzek. Ale romantycznie z tymi komarami.
Mwah. <laughs> Oods. <laughs> Huh.
Pogładź po policzku.
Oh, Fombo de Mebs.
Pocałuj.
Ah.
I oświadcz się.
Ah. Lava. Narshkal. Avo Emerge.
O, jak słodko. <laughs> Amandzia się zgodziła. Uh, uh, od razu mi lepiej normalnie.
Oh.
Oj, <laughs> Amandzia.
<laughs> Bombo.
Pocałuj jeszcze raz Amandzie. O, jakiś gostek się tutaj, wręcz róże, się tu przekulał nam.
Fuma.
I jeszcze chciałam zaprosić na, do patrzenia w gwiazdy.
Zibus Yemu Tip Tip? Smentina? <laughs> Droba.
Pięknie, zobaczcie.
Kizoi. Loma Slew.
A więc, moi drodzy, Kai wreszcie się odważył i się oświadczył Amandzie.
Un Palamara.
Nie, musiał, musiał potrzebować, słuchajcie, dużo tej odwagi, żeby się oświadczyć takiej osobistości, <laughs> jak nasza Amandzia. Ale okej, już są zaręczeni, bardzo fajnie, bardzo się cieszę z tego powodu.
Uh-huh. Flemfa. Miku Walnut.
Okej, kochani, zostawiamy ich tu. Ty, Henio! Nie, nie mogę, nie wytrzymam. Ej, wiecie co, to on się tam zaczajał w tych drzewach. Ja teraz się dopiero zorientowałam. Henio Trzewik to był, tak? Henio, ty to jesteś tym podejrzanym typem. Dopiero teraz zakumałam to, <laughs> że to był Henio. No przecież, że Henio się przyczajał. Wróciliśmy do nas na kwaterę. E, I, moi drodzy, chciałam im dać barabara, ale musicie najpierw tu podejść. Jesteście jeszcze w fajnych flirciarskich nastrojach, także spoko. Amanda. No, także rano wstajecie, daje im się wyspać, rano sobie wstaną, zjedzą sobie śniadanko, no i wracają, tak?
Quixba Harfin.
Koniec.
Oh,
Koniec urlopowania. <laughs>
Ochusna Chimna. Ooh. The wrong. Chunky Playfem.
Tak, zakochana para sobie baraszkuje.
Barba?
Yy, w ogóle chciałam właśnie wam powiedzieć, słyszeliście już o tym nowym dodatku, który się szykuje w kwietniu do The Sims cztery, prawda? Yy, też ciekawa jestem, tak szczerze mówiąc, tak szczerze mówiąc w głębi serca liczyłam na coś innego, słuchajcie, coś, na, coś w stylu nie z tego świata, albo o zwierzaczki w ogóle, to bym była przeszczęśliwa, jakby dali już tak szybko. No ale wiedziałam, że na pewno <laughs> tak nie będzie, ale i tak liczyłam sobie tam w serduszku. Głęboko miałam taką nadzieję, słuchajcie, że będą zwierzaczki albo coś właśnie w stylu nie z tego świata. No yy, niestety będzie, znaczy niestety, niestety, no będą kariery yy, i to takie interaktywne kariery, czyli coś fajnego. No to tak jak idziemy po prostu po, powtórka z rozgrywki, <laughs> że się wyrażę. No idź Amandzia najpierw, ale jeszcze siusiu i później coś zjesz. A nie, to jest Kai, sorki. No to Amandzia, ty idź od razu jeść. No, czyli mam taką powtórkę z rozrywki, z rozgrywki z The Sims trzy. Idziemy właśnie tym samym, widzę, tym samym torem. No, kariery później, nie wiem, już nie pamiętam, co tam było dalej, zobaczymy. Ale no, tak czy siak będzie to coś nowego. Chociaż, powiem wam szczerze, tutaj w Holandii trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli czterdzieści euro, no powiedzmy, to macie sto sześćdziesiąt złotych za dodatek. Kurde, to strasznie drogo, naprawdę. Nawet jak tutaj na Holandię to jest drogo, czterdzieści euro za dodatek sam. To praktycznie tyle, co podstawka gry. No, będziemy tam mieli, ale będziemy mieli właśnie doktora, będzie jakiś tam detektyw, szalony naukowiec, yy, nie wiem, co tam jeszcze. No i to będą właśnie interaktywne kariery, także będziemy mogli, yy, no tak jak było w karierach w trójce, że śledzić całą tą, wykonywać zadania i tak dalej.
Można będzie jeszcze o, otwierać jakieś różne sklepy tam bodajże, piekarnie, czytam, że piekarnie i to właśnie mnie bardzo ucieszyło. Mówię, o kurczę, na pewno, na pewno otworzę piekarnię. Możliwe, że już Solveig będzie, na pewno już będzie na emeryturze i tak sobie pomyślałam, że może z Amandzią na starość sobie otworzą piekarnię, a czemu nie? <laughs> Fajnie. No i jakieś nowe umiejętności bodajże, tak? Fotografia i, i pieczenie właśnie, o. Jakieś butiki z modą też tam widziałam i takie tam pierdółki. Amandzia zrobi siku. Kai sobie tutaj doje i wracamy do domu, moi drodzy. Koniec urlopowania. Podróżuj do domu, Kai. Tak, chcemy wrócić do domu. <laughs> Jesteśmy, tak, Kai z Amandą najpierw postanowili właśnie wpaść do Solveig i oczywiście Anokiego. No i zobaczcie, wszyscy normalnie wybiegli do naszych zakochanych. Radości nie ma końca, gratulacje się tu sypią, wszyscy się <laughs> obejmują, nawet dzieciakom się udzieliło. Tak, rodzinka w komplecie, moi drodzy, ponieważ jak się okazało, Zak ma dziewczynę i to taką, słuchajcie, na poważnie, wiecie, nie ma już zbytnio miejsca w jego domku dla Amandy i Kaja. Chcieli sobie coś wynająć, wiecie, jakiś skromny domek, ale ponieważ nie mają jeszcze tak dużo kasy, jak widzieliście, zresztą Solveig z Anokim absolutnie się na to nie zgodzili i powiedzieli, że tu mają z nimi zostać, także do czasu, aż staną na nogi, tam w miarę się ustatkują, zamieszkają w rezydencji Lao. Tak, a propos Lao, moi drodzy, zmieniłam w końcu nazwisko Solveig na Lao. Właśnie musiałam to zrobić kodem, ale jest, wszyscy są już Lao i za niedługo Amanda też będzie Lao. Już nie będzie Ghost, tylko będzie Lao. Dobrze, i jeszcze zanim właśnie tutaj sobie zaczniemy już naszą rozgrywkę, chciałam Wam coś pokazać, chodźcie. Lotario nam się tutaj przykulał, pewnie to jest znajomy od Kaja. Powiększyłam ogród, tak jak mówiłam wcześniej, że to zrobię, zobaczcie, wygląda tak. W ten sposób. Mucia nam już dojrzała, dorosła i tak jak chciałam, kochani, jest na honorowym miejscu. Nie dawałam jej, nie wkładałam jej do donicy, bo sobie tak pomyślałam, że taka istotka, istotka powinna mieć wolne korzenie, słuchajcie, głęboko w ziemi, a nie tam w doniczce będzie się męczyć. Dlatego zostawiłam ją o tak. Nie mogę tu niestety już obsiać, obsiać, <laughs> obsiać kwiatami, nie mogę już tu dookoła, bo ona potrzebuje dużo miejsca, także no, tak to wygląda. Tutaj w, Niespodzianka od Solveig dla Anokiego. Mały kącik taki majsterkowicza, małego majsterko, kącik małego majsterkowicza. Tak, bo on ma ostatnio jakieś ciągoty Anoki do majsterkowania, dlatego Solveig mu taki surprise zrobiła i stolik mu tutaj wrzuciła do swojego ogrodu. Będzie go miała na oku. <laughs> Więcej czasu będą spędzać razem. Tak to wygląda w ten sposób. O, nasz powiększony ogród. Tutaj już też yy, powrzucałam kwiaty i porobiłam ścieżki. Yy, I myślę w następnym odcinku już wywala mi ten łuk cały czas tutaj. Od razu to zrobię, czekajcie. Ponieważ jest tam yy, powiększony. Łuk mi wywala i drzwi mi też wywala stąd, zobaczcie. Okej. Bo jest ta konewka powiększona i dlatego się tak dzieje. Nie pamiętam, jakie ja miałam teraz tutaj drzwi i to jest najfajniejsze, nie? Czekajcie, tu były jakieś z tych. Te. Nie, te. Wchodźcie tu, drzwi. No ale co się dzieje? Muszę zejść na dół. Dobra. <laughs> No, tą konewkę powiększyłam i teraz mi to będzie ciągle wywalać. Okej, na razie tak. I tak to wygląda właśnie z tymi ścieżkami i w następnym odcinku już Wam udostępnię ten domek, bo tutaj powsadzam, powsadzam, obsieję kwiatami cały nasz ogród, jakimiś krzaczkami i tak dalej. I będzie on na tą, na daną chwilę skończony, także Wam już udostępnię jeszcze raz, <laughs> Wam udostępnię tym razem już z ogrodem skończonym. Coś Wam chciałam jeszcze powiedzieć. Aha, i front zrobię. No właśnie, bo ten front jest cały czas taki jakby zachwaszczony tutaj tymi, nie wiem, co to jakieś chwaściury, <laughs> kwiatuszki takie. I tyle. Jeszcze jedna sprawa. Sprawdzimy sobie ten wiek Lili, bo ja też jestem ciekawa. Nie wiem, ile właśnie nimi pograłam. Ile jej zostało. Okej, Lili zostało dziewięć dni. Myślałam, że mniej, ale dziewięć to też jest bardzo mało, biorąc pod uwagę to, że ja jeszcze tutaj nimi pogram. Dobra, ja już włączam rozgrywkę. Tak, się wszyscy się cieszą, sąsiedzi patrzą, co się dzieje, <laughs> że ja jeszcze nimi tu trochę pogram, także w następnym odcinku nie, ale w czterdziestym drugim myślę, że zrobimy już Lili urodzinki.
Obani.
Okej, ogarniam ich już tutaj.
Jessene.
Czekaj, Liluś, ty siku. E, trochę <laughs> będzie ciężko. W ogóle chodź, Solveig, zrób jakieś fajne... Najpierw idź siku zrób, a później zrobisz jakieś ciacho tutaj, kurczę, no. E, nie, właśnie, ty miałaś mi iść w te wykwintne cały czas, dlatego zrobisz ten serniczek. Może być. Idź najpierw się wysikać, a wy, chłopaki, co potrzebujecie? Głodni jesteście.
Chabe. Hondo?
Markel Fergo.
O, się tu rozgadali, kurczę, na tym chodniku przed domem, no.
Spadayem.
Zimze
Safe
Tak, trzeba wszystko
Wolfa.
Web.
obgadać.
Norbs.
Vinci,
Kiboy Shnibara.
Solveig z Anokiem mają wielki dom, także miejsca im nie zabraknie.
<laughs> Abimo Fabrizi. Yakima Rugi. Playun Zaruga.
Amandzia, gadasz do siebie. Właśnie jeszcze wam miałam powiedzieć, ogród już jest pozaszczepiany, to znaczy ogród jest pozaszczepiany i rośnie nam, hoduje nam się już kwiat śmierci. Oj, weszłam w ścianę. Tutaj już mam zaszczepione drzewko, jest granat, kwiat śmierci i orchidea, także fajnie. Myślę, że w następnym odcinku ożywimy Amandzie. Tak sobie myślę. Amandzia, ty coś tutaj... Aha, bo ty coś sobie robiłaś, a ona zrobisz serniczek, wiesz? Pójdziecie sobie na taras, wszyscy fajnie sobie zjecie sernik. Pełna chata. <laughs> Mamy pełną chatę.
Oh, Tani. Wow.
Ty robisz zadanie domowe? A ty jesteś u krówki?
Yo.
<laughs> Mamy mucie, fajna, mućka jest słodka. To jest jakaś namiastka zwierzaka. <laughs> Można powiedzieć, że mamy zwierzaczka. Ty nie zagaduj się tu z nikim, bo nigdy nie zrobisz mi y, tego serniczka. Tu wszyscy się cisną gotować. Patrzcie, czy już wam nic nie zostało tam w lodówce, że wszyscy gotują?
Oh. Yes.
Miałaś iść siku w ogóle, Solveig, a wzięłaś się za sernik, zaraz się sikasz. Przyspieszę im to troszeczkę. Jak daję na te super tempo, to oni po prostu stają. Bez sensu to jest. No, ruszajcie się wszyscy.
Wanu.
Anoki, chciałeś zjeść? Zrobiłeś sobie coś? No zjedz już to. Ty też zjedz to. Gdzie jest Kai? Kai już coś je... Kai zrobił hot dogi! Ojej, jak fajnie. Okej, niech zostaną. Z tofu. Bo Solveig jeszcze do tego da sernik i pójdziemy tam jeszcze zjeść. Idź się wysikaj najpierw. A ja to przełożę szybko. Czekajcie, zrobię to w ten sposób, bo później nie umiem tego ciągnąć. Poduszka tam jakaś jest, lewituje sobie. A tak, bo ja tutaj układałam i pewnie znowu tu jak rzuciłam poduszkę i w powietrzu sobie teraz. E, Solveig, daj te twoje wyposażenie, ten serniczek. Gdzie on jest? Tu jest. Arun sobie przyszedł na hot doga. I zawołaj wszystkich na posiłek. Ale fajnie by było, jak tu by przyszli. Kai przyszedł na sernik? <laughs> Czy sobie usiąść przyszłeś? No, coś nie działa mi te super tempo. No chodźcie tu wszyscy, wszyscy poszli tam. Tak, pachnie fajnie, no.
Ooh, Niborf.
Solveig, ile ty będziesz myła te ręce?
Ulak.
Wołaj ich tu wszystkich.
Tiru, Swaby.
Chodźcie, chodźcie.
Ah, Hatayape.
No ja już tu jestem, tak. <laughs> Widzimy, że jest.
Oh, Yamala.
Chodźcie wszyscy. Na deser.
Whoa. Yeah.
Dobre, nie, Kaj? <laughs> Idą, wszyscy się kulają. O, Mucia głodna też.
Scoo.
Trzeba ją zaraz nakarmić, żeby nikt mi tam nie poszedł i żeby go nie zeżarła.
Oh, Chuncha.
No, ale nie, nie siedźcie tak drętwo.
Oh, <laughs> yeah, Behorm.
Yy, rozmawiaj tutaj o... Jak ja nie cierpię tego, słuchajcie, że oni się tak przesiadają. Po prostu tego nie znoszę tutaj w tych Simsach czwórce. O! No, rozwala mnie to po prostu. Nie mogą usiąść na jednym miejscu. Oni przechodzą z jednego krzesła na drugie i... Pogadać mieliście! Patrzcie, ten też rozmawiaj o gotowaniu,
Ah, Helfa.
Larkin, Moosh, Delso, Tribs, Eba, Grovel Nurksaribi, Farb, Yebu, Ponka, Fazi, Pleva Zarps, huh?
o zainteresowaniach. Dzieciaczki, wy też pogadajcie. Nie, nie pogrąż się w marzeniach, co ja to zrobiłam.
Ah.
Pogadajcie trochę. Dałam im, że mają rozmawiać, patrzcie, łażą się, przesiadają.
Buna.
Wkurza mnie to jak nie wiem.
Samsa. Kabli.
Buddy, Pepsaturib.
Alice tam stoi, sorki Alice, ale tu dzisiaj rodzinna, rodzinna narada, <laughs> rodzinne spotkanie.
Bana Websa?
No.
Siadaj, Amandzia, na tym zadku, bo nie wytrzymam zaraz normalnie.
Zebna. Chupa.
Dzieciaki, wy też w grupie gadacie. No i niby gadacie i co?
Maypik Yimbara.
Guasha? <laughs> Pepso.
Aha.
Uh-huh. <laughs> Yibs.
No coś słabo im idzie ta rozmowa bardzo.
Oh, Xenoe.
Huh?
Rima Udi.
Jabib Deroy. Orb.
Vinka Vascances.
Nurchel. Lumbuk Myrna Watch.
Levite Banu.
No wstała i siada i to
Boy Shnibar.
Patorba Fala Yadim.
tak strasznie mnie denerwuje <laughs> zawsze, że nie wiem.
Dabimo Mizu. Chimre Parla Ladimp.
Znowu zapomniałam im tu dać świateł w ogóle na ten taras.
Yeah. Washu Plaza.
Lava Barella.
Let's go.
Bluffa Gazi.
Huh. Ah.
Pokażcie się. Teraz dopiero będzie ciężko ich tutaj o ten ogarnąć. Ale Amanda z Kajem nie zostaną u nas za długo, słuchajcie. Ja mam taki plan, że wprowadzę ich tutaj.
Shabini Gabid.
Bo ja ich chcę mieć bardzo blisko siebie, tak samo jak Solveig i, i
James
Axawa.
Anoki chcą ich mieć jak najbliżej, dlatego po sąsiedzku będą tutaj w tym domku, ponieważ my nie będziemy nimi grali, to nie będzie gra- rodzinka grywalna, dlatego y, prawdopodobnie wpiszę im kod na kasę i wprowadzę ich tutaj do tego domku.
Babush. Levite Banu. Fala Yadim.
Dlatego parę dni ich zostawię. W ogóle Kaja wrzucę chyba w sportową karierę. To do niego będzie pasować jak najbardziej. Ponieważ robi się już dosyć późno, skorzystaj i idź spać. Amandzia, ty też. Może weźmiesz prysznic i spać. Dzieciaczki. Yy, też do łóżek, bo jutro poniedziałek i nie do tego łóżka miałaś iść, kochanie. <laughs> Nie do Aruna. Śpi i śpi. Yy, no wy też w sumie, Solveig z Anokiem. Ale macie zabawę. Dobra, to ja wam dam barabara. Idźcie trochę pofiglować, to wam urośnie zabawa. Okej. Poogarniani, wszyscy słuchają, wszyscy znają swoje obowiązki. Także ruszać zadki. Tak, jak Amandzia z Kajem się wyprowadzą, to ten pokój prawdopodobnie dostanie Lili od Amandy. Taki duży będzie miała, fajny. A tutaj, a tutaj, moi drodzy, myślę, że postaramy się o jeszcze jedno dziecko. <laughs> Mamy miejsce, dlatego tak zrobimy. Postaramy się o dzidzie, ale to dopiero w przyszłości. Wy tam co? Aha, wy już tam sobie pobaraszkowaliście. Nie, daj tu dziecku spokój, ona już śpi. Czy wszyscy w łuziach? <laughs> Wszyscy w łuziach. Dobra, Amanda już wskakuje, też zaraz do was wracam. Słuchajcie, jest druga czterdzieści trzy. Amandzia wstała w bardzo flirciarskim nastroju. I co więcej, moi drodzy, obudzi zaraz Kaja.
Oh, Rambo.
Dobra, Amanda, budź go.
Oh, Waga.
<laughs> I coś wam zaraz powiem, coś wam zaraz pokażę.
Banasa? Fina Quiff.
Wstawaj, Kaj. Chodźcie, Kaj jest nieprzytomny, nie wie, co się dzieje w ogóle. Zobaczcie, co Amanda zrobiła.
Garbafa. With toy.
Czekajcie, weź jeszcze yy, okaż czułość. Amandzia, słuchajcie, przytargała skądś łuk weselny. Nie wiem skąd, nie pytajcie mnie, nie wiem skąd, nie wiem jak. Póki co jest duchem wlezie wszędzie, także yy, wpadła na genialny pomysł, że weźmie sobie ślub z yy, Kajem i polazła gdzieś w nocy, przytargała łuk weselny i tyle.
Anshi. Turinga.
W stylu Amandy.
Mayula.
Sergey Blue. Schmazzle.
Na zakończenie odcinka, moi drodzy, Amanda i Kai wezmą sobie ślub przy prawdopodobnie skradzionym łuku weselnym. Amanda zrobi to w, w nowej bieliźnie walenty-, z walentynkowego zestawu The Sims cztery. <laughs> To będzie niespodzianka dla wszystkich rano. To będzie niespodzianka. Po prostu w idealnym nastroju bierze ten ślub i w idealnym stroju. Stroju i nastroju. <laughs> Tak, bo ona jak sobie pomyślała, że będzie musiała ubrać białą suknię i te całe, przeżyć tą całą ceremonię, to co miała Solveig, powiedziała nie, w życiu, nie w moim stylu. Dlatego poszła gdzieś, przytargała łuk i powiedziała teraz albo nigdy.
Ermin.
<laughs> W mój sposób albo w żaden.
Wadissa.
To jest Amanda, moi drodzy.
Yanasish. Nukum Fanatsa.
<laughs> I to by było na tyle.
Kidop.
Tak jeszcze obrączki piękne.
Abruba Doyel.
Oh.
Ah.
Buziak i serpentynki. I to by było na tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnym. Pa, pa!